Dzisiaj znowu nagrywamy od zera do milionera. W ostatnim odcinku przyjechaliśmy na Malediwy. Jakby ktoś nie oglądał, to proszę sobie nadrobić te trzy wszystkie odcinki, bo skończyłem tak, a byłem biedakiem. Znaczy nie skończyłem jeszcze. No i to jest te Bugatti, które kupiłem w poprzednim odcinku. Pam, param, pam, pam, pam. Dobra. Jakiś statek. O. No i działa! Przecież to pomoże swój, swój garnitur. No teraz to to chill. Totalny. W sumie? Czy, czy kupić tą wyspę może? Dobra, kupuję. A kto jest właścicielem tej wyspy? Czekaj, sprawdzę. Ronaldo! Okej. Halo? Tak? Oferuję sto milionów. Znaczy nie, sorry, przepraszam. O, oferuję dziesięć milionów złotych. Okej. Dobra. W, w, z ambliczkiem. Cyk, dobra. Mamy. Mamy to na, na nasza wyspa. I teraz ja ją sprzedam Jimmy'emu za bank. Za nie, nie bankę, bo za bilion. Sprawdzę. Mo, może bilion, może nie. Okej, okej. Tak? Chcesz kupić o, ode mnie wyspę za bilion? Nie? Pół miliona? Też nie? sto milionów? Nie! siedemset pięć, pięć, siedemdziesiąt pięć milionów? Okej, dobra. To wyślij blikiem. Jeju. Jimmy już się na mnie wkurzył strasznie chyba. Że wy, wy, wyzwaniam codziennie. Nie, bo włączę swój gar garnitur. A.
Przysięgam, tutaj stało. Serio, przysięgam, tutaj stało auto. No i gdzie ono teraz jest, nie? A, B, C, D, F, G. Dobra. Mm. To wezmę sobie. Koloruję tylko na czarno. I teraz jak to, to będzie jechało? Szybsze, szybsze będzie. O, trochę? Ty! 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 Jakie to, to szybkie! O, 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 o. Widzieliście to? Co to było za trickshot? Dobra. Na lotnisko. Lecę do innego kraju. Cie- Ciekawe, czy, czy będzie ładnie. Dzień dobry, dzień dobry. Dzięki za walizę. Dobra, do widzenia. Czekaj. Problemy z silnikiem są. Wyskakiwać do! Aaaa! Ojeju. Co się tu dzieje? Aaaa! Spadłem na basen. Ojeju. <laughs> Dobra. Teraz to mnie Jim Jimmy wkurzył. Za... No, dobra. Biorę te Bugatti. Dzwonię do Jimmy'ego. Chcesz kupić Bugatti? Za pół miliona? Tak? Dobra. Już do ciebie, ciebie jadę. Co on ma za chałupę? Widzicie to?
Tu specjalnie jakiś podjazd. Dobra, masz pod domem, a ja uciekam. No jestem nie potrąć, nie? Hopie. Dobra. Wiem, ko ko kampera sprzedam. A Speedowi powiem, że, że tam Ronaldo mieszkał. czterdzieści... czterysta dwadzieścia pięć milionów kamper. Bardzo szybki. sto procent. Ty, a Speed dzwoni. Mieszkał tam. Ronaldo? Tak, mie mieszkał, mieszkał. Kupuję. Au, au. Jednej nie, jeszcze szczeka na mnie. Mm. Dobra. Ja jeszcze się, się roz, rozbiję, żeby nie wiem, sa, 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 satysfakcji. Dobra, teraz! Jestem ultra bogaty. W końcu moje życie się zmieniło. Już nie jest tak, że jestem biedny. W końcu. O Boże. Tyle czasu. Tyle czasu. Było. Sto milion czasu spędziłem, żeby zdobyć to wszystko. No teraz to się zaczyna. Nowy dzień. Jako miliarder. Gdzie moja li limuzyna? Roger! No już to kto mnie do trumny wpakować? Nie! Jeszcze będę żył. Złota limuzyna. Dobra, teraz to nowe życie się zaczyna. Dobra. Teraz jestem bogaty. Jestem prezydentem tego miasta.
Nawet jestem już tak szczęśliwy, że nie wiem, co mówić. No Starbucks Coffee. A, to, to, ten, to ten pan, to ten pan. No dobra, idę stąd. Jestem zbyt sławny. Przyszłam po książki o tym panie bogatym. No jeju, już jestem taki popularny. Dobra. I to właśnie było. Od zera do milionera. To tyle z tego odcinka. Siemanko, cześć.